Czytając dzisiejszą Ewangelię, poczułem do niej taki dystans, bo miałem wrażenie, że Jezus wyrzuca swoje niezadowolenie. Niezadowolenie z tego, że nie został rozpoznany przez swoje słowa, przez swoje cuda w poselstwie Jana Chrzciciela, że nie został rozpoznany przez słowa Mojżesza. I poczułem takie same emocje, jak przy rozmowie z osobą, która wyrzuca swoje niezadowolenie, kiedy wyrzuca swoje niezrozumienie. I wydaje mi się, że czasem zamiast od razu wchodzić w dialog z taką osobą, warto wysłuchać i starać się zrozumieć jej rację, odsiane od wszystkich emocji, które towarzyszą tej wypowiedzi. Ja zrobiłem to samo z tą dzisiejszą Ewangelią. Zamknąłem ją i zastanowiłem się, gdzie albo w czym ja nie dostrzegam, nie rozpoznaję Jezusa.